Jak w ogóle do tego doszło, że w Niemczech mamy polską drużynę?
Pomysł pojawił się w, mniej więcej w październiku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mój dobry znajomy, sąsiad, pan Grzegorz Sarnowski, przyszedł do mnie z propozycją, żebyśmy może coś zrobili tutaj dla tych wszystkich Polaków, którzy mieszkają w Schwedt. No i wyszła inicjatywa, żeby zawiązać klub piłkarski polski, gdzie będą tylko i wyłącznie występowali polscy zawodnicy, żeby po prostu przyciągnąć też naszych rodaków, którzy tutaj mieszkają, na te mecze, które się będą odbywać.
Można wskazać jakieś takie większe różnice między grą po tej stronie Odry?
W infrastrukturze przede wszystkim. Tutaj faktycznie infrastruktura jest fantastyczna. My trenujemy na boiskach teraz w okresie zimowym na sztucznej nawierzchni, na boiskach, które mają oświetlenie. Najbliższe takie boisko, ja pochodzę z Chojny i najbliższe boisko w okolicach Chojny ze sztuczną nawierzchnią było w Gryfinie, gdzie ciężko było się dostać. Tak? Tutaj korzystamy przede wszystkim z gościnności miasta Schwedt, które naprawdę bardzo tutaj wspiera nasz zespół, więc mamy naprawdę fajną bazę sportową. Między innymi też teraz w okresie zimowym tą halę, która jest bardzo duża, bardzo przestronna, a też korzystamy tutaj, gramy na boisku trawiastym pełnowymiarowym, też z fajnym zapleczem socjalnym.
Mamy kilku zawodników, którzy mieszkają faktycznie w Schwedt. Większość zawodników jest jednak przyjezdnych z wszystkich tutaj okolicznych miejscowości, jak Szczecin, jak Chojna, Moryń, Zomieszkowice. Mamy zawodników dosyć młodych, oni po prostu im się tutaj podoba ze względu jakie mamy warunki i przede wszystkim ze względu na atmosferę, którą mamy, ponieważ staramy się to wszystko robić tak bardziej przyjacielsko i żeby atmosfera była taka bardziej rodzinna, jak to powiem. I na razie problemów nie mamy, chociaż mamy już teraz dwie drużyny seniorskie, które występują tutaj w rozgrywkach. W piłce niemieckiej jest tych lig troszeczkę więcej, bo mamy aż o jedenaście lig. Oczywiście musieliśmy w tamtym roku z jednym zespołem zacząć w tej najniższej lidze, nowy klub, najniżej się startuje. Udało nam się awansować z pierwszym zespołem do tej wyższej ligi, czyli to można tak poziomami porównać, że zaczyna się od B klasy. Jesteśmy teraz pierwszym zespołem na poziomie A klasy. Walczymy o awans do tej e, ligi okręgowej. A drugi zespół, który powstał w tym sezonie, co jest teraz, jest w B-klasie. Tak można to, to powiedzieć.
Staramy się być tutaj taką rodziną, wielką, dużą rodziną. Poza tymi piłkarskimi działaniami, wspólnym graniem, treningami, staramy się też spotykać, staramy się gdzieś też tutaj wspierać poza nawet boiskiem, więc Takich zdarzeń naprawdę multum mamy, takich, że, że wszyscy przyjaciele czy z boiska, czy z zarządu muszą wiedzieć, że możemy na siebie liczyć.
Tutaj w tej chwili trenujemy na tej hali, którą pan widzi tam z tyłu. I jak najbardziej jesteśmy otwarci i najczęściej ci zawodnicy, którzy przychodzą do nas, też zostają. Mamy więcej przychodów niż ktoś tam chce odejść od nas, tak? I jeszcze taki dodatek, jeszcze pierwszy zespół ma taki aspekt bardziej narodowościowy, jak to można powiedzieć. Oprócz naszego herbu na koszulce mamy jeszcze godeł, godło Polski na środku piersi, żeby się naprawdę czuli jak tacy prawdziwi reprezentanci kraju.
Zapraszamy wszystkich w różnym wieku, zapraszamy na różnym piłkarskim poziomie. Naprawdę mamy bardzo fajne warunki, jeżeli chodzi o atmosferę, jeżeli chodzi o infrastrukturę i naprawdę bardzo fajnie, bardzo szybko można się tu zaaklimatyzować. Ja jestem częścią Husarii, częścią tego fajnego polsko, polskiego projektu w Niemczech od bodajże roku i naprawdę nigdy nie miałem takiego, takiego przeżycia, tak, zży, tak szybko nie zżyłem się z klubem jak właśnie tutaj w Husarii, więc naprawdę zachęcamy, zapraszamy. No i bawmy się tym, po prostu cieszmy się z tej piłki, z tego sportu i, i, i z tych nowych możliwości znajomości.